Dzień dobry wszystkim. Witam Was dzisiaj w przemalowniczym miasteczku Zadar na chorwackim wybrzeżu. W zasadzie Chorwacja to połowa kraju, to jest wybrzeże, no ale okej. Dzisiaj w planie plaża, stare miasto, obiad, no jakiś deser oczywiście. Zadar to jest bardzo małe miasteczko, 70 tysięcy mieszkańców. Natomiast jest tutaj bardzo przyjemna atmosfera, sporo miejsc, które można odwiedzić, dużo zabytków, nawet z okresu Cesarstwa Rzymskiego. Co ważniejsze, jest tutaj dużo słońca i morze, także miłośnicy plażowania i morskich kąpieli tutaj będą mieli naprawdę fajne warunki. Co prawda plażę dopiero sprawdzimy. Raczej nie spodziewam się plaży piaszczystej, będą to kamienie. Ja się chcę po prostu tylko wykąpać w Morzu Adriatyckim, a plaża w związku z tym nie będzie mi w żaden sposób przeszkadzała. Mam nadzieję, że od dzisiaj nikt już nie będzie narzekał na jakość dźwięku. Ja wiem, że do tej pory to była pięta achillesowa tych filmów. Jedna z największych słabości. Postanowiłem to trochę poprawić. No, a skoro rozwiązaliśmy problem z dźwiękiem, to będziemy poprawiać także inne rzeczy. No i doszliśmy do mostu. Widać w końcu morze. Oczywiście tu jest jedna z takich wielu małych zatoczek. Po drugiej stronie tego mostu jest mur, a za murem jest Stare Miasto. Stare Miasto jest na takim cyplu, otoczone z trzech stron wodą. No z tej to widać, ale z tamtej strony jest już otwarte morze. I jak się przejdzie całe Stare Miasto, to po drugiej stronie też jest zatoka. Wszystko bardzo ładnie się tu rozwija. Jest przyjemna temperatura letnia, ale to pewnie tylko dlatego, że jest jeszcze wcześnie. Po 10 parę minut można sobie wycieczkę wykupić takim jachtem, albo jakimś innym, albo zwykłą motorówką. Tak jak wczoraj rozpytywałem, to mniej więcej 200 od osoby dorosłej. Tak, pi razy drzwi, bo są różne oczywiście możliwości, różne wycieczki całodniowe, czterogodzinne, jakieś takie krótsze, a tam dalej widać hotel. Jest takie molo, dochodzi do Mniej więcej połowy tej zatoczki i między końcem tego mola a brzegiem pływa łódka, taka taksówka, która kosztuje 2 euro za kurs i można sporo oszczędzić, bo jeśli ktoś mieszka powiedzmy w tamtej części w hotelu i chce się dostać na drugą stronę, bo akurat tam jest powód, żeby iść, bo tam jest tak zwany fortepian morski, więc zaoszczędza kawałek drogi. Co prawda ja jestem osobą, która lubi spacery, więc wolałbym się przejść, a te 2 euro wydać na przykład na wodę mineralną, niż tą taksówką wodną pływać. Chociaż w ramach atrakcji raz, drugi można byłoby się przepłynąć. Co prawda to jest raptem tylko kilkadziesiąt metrów, no ale na pewno jest przyjemnie. Woda pluska. Napisu widać, że to jest ulica Jurija Barakowicza. Nie wiem, co to za gość, ale fajna mapa też w kamieniu zrobiona. Weszliśmy właśnie w rejon Starego Miasta. Tutaj jest widoczna flaga chorwacka, nie wstydzą się. Wczoraj wieczorem tutaj było całkiem przyjemnie, ale w dzień też jest ładnie. Zauważa się pewne elementy, których nie było widać wczoraj. Tutaj też element zdobienia. Myślę, że ktoś się musiał nieźle na tym napracować. No i oczywiście takie wąskie uliczki, plac. O, a tutaj mamy kolejne elementy, które powodują, że ten budynek jest wyjątkowy. I to jest piękne, że ludzie sobie siedzą na zewnątrz, piją kawę, rozmawiają, jest gwar, jest życie. Niektórzy nawet na schodach siedzą. O, tu jakiś bardzo stary budynek. O, a tutaj jakiś turniej szachowy. Ciekawe, czy można popodglądać. Ja już szachy bardzo mało, niewiele gram. Kiedyś grywałem więcej. A tu jest bardzo stary budynek. To ja tu.
To ja. A, da, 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 da.
No, da, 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 da.
Are you tourist? Oh, where are you from, I ask you?
Yes, yes, we are to. We are from Poland.
From Poland.
From Poland.
You decided to take a match here, yeah?
Yes, yes.
Uh-huh. Did you
My son invite me to play.
Did you play chess in Poland?
Sometimes at home.
Oh.
Powiesz coś? Ten?
Boże?
No.
Okay. Please introduce yourself.
Dobra, po szybkiej partyjce tutaj na tych stołach udzieliliśmy wywiadu. Nie wiem, czy to jakaś ogólnokrajowa, czy może jakaś tutaj lokalna, ale było bardzo przyjemnie. Teraz idziemy sobie znaleźć miejsce w jakiejś kawiarni na picie. Co prawda prawdopodobnie nasza ekipa już takie miejsce znalazła i my musimy tylko do nich się przyłączyć. A jeśli nie, to będziemy wspólnie szukali. No dobra. Po trochę dłuższej przerwie na kawę trzeba się w końcu zebrać i iść w kierunku plaży. Jest już prawie południe, także słońce zaczyna naprawdę poważnie dogrzewać. Jeszcze nie ma może tragedii, ale to, co się będzie działo za 2-3 godziny, to już... O, jak ładnie, jakiś kościół, jakieś stare budynki. To, co się będzie działo za parę godzin, może być naprawdę ostre, jeśli chodzi o wysoką temperaturę. No więcej słońca niż teraz być nie może, bo nie ma ani jednej chmurki na niebie. Naprawdę Stare Miasto bardzo ładne. Sam się zastanawiam, czy lepiej wygląda w ciągu dnia, czy w nocy. No dobrze, ocenę zostawię na później. Może jeszcze coś zobaczę, co przechyli szalę w jedną bądź drugą stronę. Tam jest mur i wyjście poza... O! Je będzie jedzone. Jakaś piekarnia. Ciekawe, czy ciastka, czy lody. Raczej nie kanapki. I tu ładne flagi. No słuchajcie, widoki stają się coraz bardziej malownicze. Tuż za murami miasta mikrozatoczka. Jak widzicie łodzie, bardzo w malowniczym miejscu. Proszę bardzo, skuterki, część murów. O, na murach oczywiście wszyscy sobie robią zdjęcia. No jakżeż nie zrobić sobie zdjęcia z takim pięknym widokiem. Miasto stare, wielokrotnie przebudowywane, to widać po wielu odkrytych pozostałościach, ruinach jakichś budynków. Trudno nawet teraz mi powiedzieć, co to kiedyś było, ale na miejsce bardzo starych powstały stare. O, a tutaj mamy mural, który przedstawia tą część zatoczki, przy której robiliśmy sobie zdjęcia. Super. O, a tutaj proza życia. Raz, dwa, trzy, cztery.
No i powoli docieramy w rejony, w którym można sobie trochę pochillować, położyć się, odpocząć. O, a tam widać jakąś gigantyczną skocznię. No nie wiem, czym skoczył stamtąd. Masakra. Są trzy poziomy. No ten najwyższy, no to jest powiedzmy 2 metry, 4, 5 metrów, no 5-6 metrów może mieć. Podejdźmy zobaczyć, czy tu jest plaża. Czy tylko taki sosnowy zagajnik. No tak, to już wiemy, że plaża będzie kamienista. Za dużo miejsca to tu nie ma. No woda jest naprawdę krystalicznie czysta. To dobrze. Spróbujemy się dzisiaj wykąpać. Na pewno woda jest ciepła, tylko że jednak, ponieważ jest upał, ta różnica temperatur między powietrzem a wodą będzie powodowała, że i tak nie będzie się przyjemnie wchodziło. I tutaj zjedliśmy przepyszny obiad. Serdecznie polecamy to miejsce. Ja sobie wziąłem gnocchi z jagnięciną w sosie, bardzo smaczne. Ale na stole jeszcze był makaron z owocami morza, krewetki, mule, kalmary, te sprawy z bardzo pysznym sosem, którym dominował pomidor. Była sałatka z owoców morza. No przepiękna, przepyszna. A w ogóle na starter to mieliśmy pieczywo tutaj takiej domowej roboty. O, może pokażę trochę tutaj, jaki jest ruch. Trochę tego klimatu morskiego. Bardzo ładnie, platany tu kwitną. W każdym razie był pieczywo własnej roboty z serem owczym. To wszystko podane z pomidorkami koktajlowymi, z migdałami i skropione oliwą. No naprawdę. I sobie pojadłem i było smacznie. Na koniec pani kelnerka, która w internecie uchodzi za Polkę, bo świetnie mówi po polsku, tak naprawdę okazało się, że jest Ukrainką. Odwiedzamy różnego rodzaju miejsca. Tutaj jest taka bardzo fajna ulica. Jest wąska, wybrukowana takim typowym materiałem dla tego miasta. Nie wiem, co to jest za kamień, ale taki biały, jasny. Sprawia wrażenie takie, że podczas deszczu, czy trochę wilgoci, jak tu gdzieś spadnie na to, to musi być bardzo śliskie. Ale nie mogę tego potwierdzić. Halo, a tu niespodzianka. Przecież to były rano stoły z szachami. Grali żeśmy w te szachy.
Stare budynki są, plac jest. Nie ma stołów, ale jest jakiś countryman. To nie jest skrót od country manager, żeby była jasność. No fajnie, dzień powoli zmierza ku końcowi. Drugi zachód słońca. Tym razem spróbujemy go uchwycić. Natomiast co się wydarzyło? No, było kąpane dzisiaj. Woda całkiem przyjemna, ale jednak plaża kamienista nie sprzyja. No, kąpaniu to akurat sprzyja, bo człowiek woli pływać niż chodzić po tym, co ma pod nogami, ale nie sprzyja, żeby wejść do tej wody. No, najlepiej mieć jakieś takie buty, klapki. Są też takie buty specjalnie produkowane pod właśnie kąpiele w morzu. I one tam pomagają, no, po pierwsze przetrwać tą kamienistą plażę przy wchodzeniu, a po drugie zabezpiecza to przynajmniej częściowo przed innymi rzeczami typu jeżowcami i tak dalej, o których słyszałem, ale których w ogóle tutaj nie spotkałem. Na plaży jest tutaj w Zadarze bardzo ładnie wszystko to wymyślone. Są prysznice, są przebieralnie, można wyjść z wody, przepłukać się tym prysznicem. Wiadomo, morze jest słone, dużo bardziej słone niż Bałtyk. Tego wszystkiego można się wykąpać, przebrać i uderzyć na miasto, nie wiem, na obiad albo jeszcze jakieś inne atrakcje. Natomiast my w tej chwili będziemy, mam nadzieję, że słychać ten dźwięk mew, które tutaj nad nami fruwają. Poza tym tak, zjedliśmy obiad, bardzo dobry, bardzo dobry dzisiaj był obiad. Miejsce, które tam już wcześniej pokazałem, polecam. Kelnerka jest Ukrainką, która połowę roku mieszka tutaj w Chorwacji i pracuje w tej restauracji, w której jedliśmy, a drugą połowę roku spędza w Warszawie. Tam ma mieszkanie wykupione, tam też pracuje w jakiejś restauracji, ale nie wiem dokładnie w jakiej. Studiowała w Polsce, potem z Polską związała swoje życie, a w tej chwili jej życie to jest w połowie w Polsce, a w połowie z Chorwacji. No jest to jakiś sposób na życie. Tutaj taki ktoś próbował zamalować graffiti, ale chyba nie wyszło. A tu raczej to nie była przypadkowa próba. Mieliśmy dzisiaj obserwować zachód słońca stąd, Albo z innego punktu, który jest równie ciekawy turystycznie. Niestety chyba nic z tego nie wyjdzie, dlatego że jak widać, słońce już powoli chyli się ku zachodowi, ale zanurza się w chmurach, które tam gdzieś są na horyzoncie. Czyli nie będzie takiego klasycznego zachodu, że słońce chowa się za morzem. Wieża na placu w Zadarze. To można sobie gdzieś tam te informacje znaleźć. Ja nie będę opowiadał, nie będę powielał tego, co jest w Wikipedii. Cerkiew. Chorwacja to kraj katolicki, a jednak cerkiew.